A nas interesowała ta latarnia. No i żeśmy do niej tu doszli. Postaramy się wyjąć drona i trochę polatać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Gadam o tym dronie, gadam. Naprawdę parę razy lataliśmy, ale ani razu jeszcze żeśmy nie opublikowali zdjęć. Ale najlepsze jest to, że tu jest chyba wejście. Bo przyznamy się wam bez bicia, że myśmy widzieli już filmy z tej latarni. Oczywiście jest wejście. I za chwileczkę sobie tam wejdziemy do góry. Dobra. Ale tam jest chyba blacha, więc musimy ubrać buty. Więc ubieramy buty i będziemy wchodzić do góry. Weszliśmy na latarnię. Taki mamy widok. Zobaczcie. Taki mamy widok. Co my tu jeszcze widzimy dookoła? Takie rzeczy. O, tu jest bałagan. Ja pierniczę. Wszystko pootwierane, połamane. Nikt o to nie dba. Stamtąd przyszliśmy, tam było to zlane molo. No dobra, to staramy się uruchomić drona. Martynko?
Tak. Latamy?
Polecam. Droga powrotna nie chce być inna. Trzeba znowu przejść przez wodę. Widzieliśmy tutaj właśnie z drona, jak gość przeprowadzał skuter. Normalnie wyłączył, podjechał sobie pod wodę, wyłączył go i go przeprowadził na sucho. Więc być może moja teoria o przypływach i odpływach też nie jest dobra. Zobaczymy. Martynka idzie przodem tym razem. Idziemy. Martynka. Woda czyściutka. Tak to wygląda. Dechy widać, woda czyściutka. Chociaż tak jak mówiłem, te domy nie mają kanalizacji. Mają dostęp do czystej, świeżej wody. Patrzcie tutaj, jaka restauracja. Kawiarnia z takim widokiem. No idziemy.
Idziemy w jakąś ciemną uliczkę. Słuchajcie, tu czyjeś mieszkanie. Normalnie. Patrzcie. Wielki pokój. Ciemno bardzo. Brązowe drzewo. Tutaj nie będę wchodził tam. Tutaj jest woda. Zobaczcie. Jakby brakło wody takiej normalnej, którą oni mają dostarczaną przez rury, to wtedy mają jakieś zbiorniki zapasowe. Tak mieszkają tu ludzie. No nie będę im tam wchodził. Tu jakaś inna uliczka jeszcze. Poza trasą. O kurczę, a to już... <gasps> O. <laughs> Ale to już nie jest betonowe, tylko to są po prostu jakieś płyty takie, normalnie sklejka. Ale potem się idzie, jak po wacie, co? No idziemy zobaczyć. Patrz, są pokoje do wynajęcia. Czyli następny jakiś house. To biuro, ale chyba zamknięte. O, to jest chyba nieczynne już. Widać.
Brama wejściowa mówi, że
Zamknięta. Hello. Hello. Tutaj panowie mają, też tutaj coś mają, jakieś biuro.
to jest piękny widok, nie? Tak na przestrzał.
Pięknie, tak. Super to wygląda. Idziemy dalej zobaczyć. O, ostrożnie, ostrożnie. Martynka. O, ale patrzcie, ty, a żeśmy weszli. Tamten dom też chyba się wali ruina, co? Zobacz, tamten duży. Tutaj jest napisane, że prywatny dom. Nie wchodzić. Ale patrzcie tutaj. To są pokoje do wynajęcia. Z takim widokiem. A woda się przelewa ze zbiorników, to co mówiłem. Mają zbiorniki, bo gdyby wody brakło, to wtedy... O, a my idziemy po czymś takim z dziurami, tylko sklejka na tym leży. Ale patrzcie, tu jak pięknie.
Ale też nie chodzi, tak?
Prywatny dom, nie wchodzić. Jasne. Szanujemy to. Idziemy dalej. Jakieś wejście jest. Restauracja, kawiarnia. Biuro, pan sobie siedzi, je kanapeczkę. Martynka, idziemy na piwko. W takich okolicznościach przyrody skuter bezpiecznie stoi. A my sobie tu usiądziemy gdzieś. Pan sobie zjada obiadek. Patrzcie, jakie wejście. Proszę, żeby zostawić obuwie. Mamy cennik. Weźmiemy sobie jakieś piwko.
Pięknie się to prezentuje. Chodź zobaczysz. Chodź, idziemy na piwko, Martynka. Gdzie się damy tylko? No tak, ale zobacz sobie tutaj, jak się damy tutaj. Z nogami do środka. Proszę bardzo, Martynka sobie zamówiła coś takiego. I zaraz powie, jak to się nazywa, bo ja tutaj nie będę łamał sobie języka.
Nie, po prostu pina colada.
Tylko że z jabłkami. A ja małe, zimne.
Tak.
Jedno można. Lekki belek. Lekki belek w takiej restauracji. Wszyscy rozliczają się sprawiedliwie. Są liczniki. Nie ma lekko. Nie wiem jak z wodą, bo nie widziałem nigdzie liczników na wodę. Ale na prąd już któryś raz. No są takie miejsca też oczywiście, nie? Że syf i smród. Zakaz wejścia. Ale to też są domki do wynajęcia, Martynka. To też były domki do wynajęcia, tylko że już nieaktualne.
Natomiast zobacz, ryby suszone, krewetki, wszystko, owocki.
Restauracje. Nawet tatuaże robią tutaj.
No i tatuaże to wszędzie.
Dobra, lecimy w kierunku następnego miejsca. No i dojechaliśmy do następnego miejsca, które nas interesowało. Zobaczcie to. Statek hotel porzucony. Niektórzy z Was pamiętają, że stał taki kiedyś koło Międzyzdrojów. Jest dzień i chyba nie będzie można tam wejść legalnie. Zobaczymy. Może uda się puścić drona i obejrzeć, jak to wszystko wygląda. Zobaczymy całą okolicę, bo ta okolica jest tutaj tak zrobiona, że tu wszystko jest na wodzie. Domki, jakieś restauracje, które były wcześniej.
No zobaczymy, jak to wygląda wszystko. Idziemy zobaczyć na plażę najpierw, bo tutaj widzę, dużo ludzi przyjeżdża na plażę. A zobaczcie to, jaka restauracja na wodzie, na statku. Tutaj druga. Ktoś miał całkiem ciekawy pomysł, ale to wszystko padło. Poszukamy informacji w internecie i pod filmem zrobimy o tym pełną relację na naszej stronie travel-photo.com. No tak to wygląda. Plaża też przednia. A ten statek było widać w ogóle z tej latarni, co byliśmy. Bo tą latarnię widać teraz po prawej stronie.
Fontanny chyba były kiedyś.
Mogły być fontanny. I co, sikały tutaj z tych? Z sisiorków?
Ja nie wiem. Tam ze środka.
No tak wygląda ta plaża. A tych łódek tam jest więcej. To nie tylko ten tutaj wielki statek, ale te łódki tutaj dwie, tam trzecia, czwarta.
To budowie.
Jest tego sporo. No ktoś miał fajny pomysł. No ale jak widać nie wypaliło. A dlaczego? Trudno powiedzieć. Poszukamy w internecie, zobaczymy. Idziemy puszczać drona. Latane, zdjęcia zrobione. Martynka obejrzała całą plażę. Kochanie, jak było?
Bardzo fajnie, aczkolwiek źle się idzie, nie? Bo jest miękki piach i się zapada.
No, czyli plaża nieprzystosowana do spacerów i biegania.
Do spacerów nie, na pewno nie.
A mówimy, tak jak mówiłem, stare budynki jeszcze są dookoła. Jakieś na innych łodziach. Z góry to fajnie wygląda. Jak się uda zgrać cały film. Mam nadzieję, że dzisiaj to właśnie zrobimy już. W połączeniu z tym filmem, bo to będzie oddzielny film o tej łodzi. 10, krótko, 10-minutowy, króciutki. Znajdziemy historię tej łodzi, tego hotelu w sumie, bo tam starówka już jest zabudowana. Także to już by nigdzie nie popłynęło. Opiszemy wszystko.
Ale lampka jeszcze w oknie jedna jest. Abażur widać.
Stoją lampki. Są zdjęcia w internecie z wewnątrz tego statku. No i naprawdę to jest ruina już taka straszna. Ale najlepsze jest to, że on tutaj wpłynął, a potem najprawdopodobniej zabudowali kanał, ponieważ no, on nie ma bezpośredniego połączenia z wodą. Także on tutaj nawet jak stanął, to stoi już na dnie i tak będzie stał. Nikt tego nie rozbierze, bo to będzie kosztowało ogromne pieniądze. Zardzewieje, zawali się. Chodź, zobaczymy jeszcze, jak wchodzili kiedyś pasażerowie.
No właśnie. Wszystko zamknięte.
Jest 10 metrów dystansu.
Nie zbliżać się. A jak to wygląda tu z bliska? No tak, to wszystko stoi na dnie tak naprawdę. Ten statek też stoi na dnie. Z przodu go zobaczymy jeszcze. O, ale to jest po prostu ruina. Na pewno dla ludzi, którzy lubią chodzić po takich miejscach, to wymarzony skarb. Chociaż dookoła wszystko pozamykane, jak widzę. No jest tu ochrona jakaś, pilnuje tego. No ale z tej strony się ludzie dostają. Tak myślałem. Z tej strony to jest ruina straszna, co będzie widać dokładnie na dronie. Tak to wygląda. Ten drut kolczasty to nie jest żadne zabezpieczenie. No, gili gili, ja tu nagrywam przy panią gili gili. Przy wjeździe stoją takie słonie. Powiem wam, że no robią wrażenie, bo jednak są dosyć duże. Martynka, jakie zdjątko? Powiem wam, że fajne. Fajnie ktoś tu pomyślał wszystko, niestety nie wypaliło. Dlaczego? Postaramy się dowiedzieć z internetów, ale no nie wypaliło. Co tam masz? Uważaj, bo jak złamiesz mu, <laughs> jak mu trąbę złamiesz, to będziemy musieli za to zapłacić, ty. My nie mamy tyle pieniądzów. To jakby ktoś chciał na słoniach pojeździć w Tajlandii, to zapraszamy tutaj. 100 batów za osobę. Przyjeżdżasz.
Nie trzeba na wierzchu, tylko można na
Tak, na trąbie słonia można się pobujać. Jak widać na załączonym obrazku. No dobra, jedziemy dalej. Jeszcze mamy jedno albo dwa miejsca do odwiedzenia. Musimy wracać do hotelu. Mieliśmy być tam o 12, a już jest chyba po drugiej. Do pracy trzeba iść. Do pracy, rodacy.
Okazało się, że statek i słonie to nie jedyna atrakcja. W tej okolicy jeszcze jest wodospad. Zapytaliśmy chłopaków, którzy wracali tą drogą, mówią, że kilometr się jedzie skuterkiem, a potem jeszcze kilkaset metrów trzeba przejść. No to idziemy, zobaczymy, jak to wygląda. Jesteśmy za szlabanem w tej samej cenie. No to trzeba skorzystać, nie będziemy tu przyjeżdżali jutro. Przechodzimy przez koryto rzeki, które jest praktycznie puste, a wyżej jest wodospad, więc czego możemy się spodziewać? Zobaczymy. Powiem Wam, że w dżungli może jest trochę chłodniej, ale jest tak parno, ciężko oddychać. Naprawdę to powietrze jest zupełnie inne. Idziemy kilkaset metrów. Słychać zwierzęta jakieś, ptaszki, ale wody nie słychać.
To chyba zwierzęta, co?
Słyszycie ten pisk? Przerażający, jakby jakaś syrena była. To chyba nie robi jedno zwierzę, tylko więcej. Albo się alarm włączył na wodospadzie. A to są takie liny, czyli jak pada i jest dużo wody, to można sobie nim pomagać. No, wodospad, tak jak mówiliśmy. Szału nie ma. No tak to wygląda. Myślę, że jak jest pora deszczowa taka naprawdę, chociaż teraz już się skończyła, teoretycznie według kalendarza, to tutaj daje. Widać po tych skałach, po tych przygotowaniach, po tych linach. Ale póki co to słabiutko. Powiem tak, jak byliśmy kilkaset metrów, kilometr od tego miejsca, warto przejść. Wracamy. Mamy fajny punkt jeszcze zaplanowany jeden. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie chcemy też tu ludziom przeszkadzać. Parka się tu bawi dobrze. Piweczko popijają. Elegancko. Jesteśmy już przy korycie rzeki. Zupełnie sucha. Zobaczcie, jeszcze inny dźwięk.
I powiem wam, tak przenikliwy w uszy. Gdybyś miał tutaj spać w nocy, to koniec, nie zaśniesz. O, jeszcze inny dźwięk. Dojechaliśmy do hotelu. Wyjechaliśmy na ile? Na 2 godzinki? Ustaliliśmy, że za 2 godzinki wrócimy. Zajmiemy się czymś. A teraz okazało się, że wracamy po 5 godzinach i 40 minutach. Prawie 6 godzin. Pokonaliśmy kawał dystansu. Ile to wyszło, Martynka? 50 km. Schodziliśmy parę miejsc fajnych. Teraz idziemy do pokoju, szybki prysznic i bierzemy się do roboty. Jakieś zimne piwko, a za godzinkę, za dwie pójdziemy na obiad, ale najpierw troszkę popracujemy. Wszędzie dobrze, ale w pokoju hotelowym najlepiej. Klimatyzacja chodziła cały czas. Balkon zamknięty. Wychodzimy. Taki widoczek. No jakoś się pomęczymy tu kilka dni i chyba pojedziemy dalej.